Dzień dobry moi mili, witajcie w dziewiętnastym odcinku Kronikarzy z Kolonii. Jak widzicie, znajdujemy się u sąsiada na gospie ze szpetną B M ką. Wypierdalaj. Yy, w tym odcinku po długiej przerwie nie było. Aha, dzisiaj jest ze mną sąsiad w ogóle.
No jestem, jestem.
I jest z nami sieczkarnisto od, i odwóz Arek.
Witam.
Ten, i tutaj Zetorek, siadaj do niego sąsiad, pojedziesz mi tam. Jeżdżę z inną przyczepą niż poprzednio, ale mój rozrzutnik to lekko, lekko, no zepsuł się. Ten, no, kółko mu urwało, wyrwało się i stoi, nie? Zobaczycie to u sąsiada. Tu fajna od sąsiada ta kukurydza. No, zestawy znacie, bo nagrywamy to od razu dzień, znaczy dzień po dniu, jo, na pewno macie dzień po dniu. Nagrywamy to od razu po tym, także ja wsiadam do sieczkarni, to jest kurs skończyłem, trochę nie było odcinków, ale wiecie, kurs skończyłem na sieczkarnistę, potem pijałem to. I tylko w innej wsi ja.
Arek, za, a, Arek, za czy, czy ten, czy pociąg nie jedzie?
Ty, bo nie sypie! Dawaj mi z Zetorem, przyjedźcie takim, dawaj tu z, z jakimś zestawem. Dawaj tym Zetorem. Jezus Maria, ledwo się odcinek zaczął. No gdzie ty, sąsiad, cringe, cringe. I pojedź tu, ale nie przejedź kukurydzę od sąsiada. Dobra, jedziemy. Sypie?
Syp. Nie. O, już tak.
Sypie! Dobra, to tak kijowo. Sąsiad, ty się tak nie zbliżaj do mnie.
Nie sypie.
Chodź. Ja pierd... Dobra, jedź. Do przodu, jedź.
Hmm. Nic. Dawaj siódkę! <laughs>
Dawaj sześćdziesiątkę, jo. A tam będziesz sypać w końcu? Przecież sypało sąsiada. O Boże! No i ty co jest z tą przyczepą? Tamtego nie ma. Dawaj tą sześćdziesiątkę. Zostaw ten zestaw, po, popchaj go. Ale ty się sąsiad silny.
Yy.
No nie. Przyjeżdżaj John Deere'em. Dawaj tym John Deere'em tu.
To się zdecyduj czym!
D- no dawaj John Deere'em.
Yy.
John Deere'em podjeżdżaj, bo tu problem jest.
Właśnie widać, jak
No Jezus, przed... Przedtem wszystko działało, zjedliśmy obiad u sąsiada i się zepsuło wszystko. Dawaj to sześćdziesiąt, no sześćdziesiątką podjedzie ktoś do mnie?
No czekaj, bo też zanim to sześćdziesiąt...
Albo dobra, jak te, jak te, jak ten jedziesz tym John Deere'em.
Za, za, za,
Dawaj, pocz. Jezus, urwał już pół przyczepy. Ja pier...
zanim ta sześćdziesiątka się ruszy, sąsiad.
Mam trzy minuty odcinka, a myśmy nie, nic nie wykosili. O Boże, urwie ją. Czekaj, niech tamten wjedzie tym John Deere'em najpierw.
A tam pierdolisz.
No kuźwa mać, imbecylu, tak bym wiedział przynajmniej, czy zadziała ta przyczepa. No dawaj już tą, no i się wciska, kuźwa, na, na nie... Wypierdalaj nią.
Tam pierdolisz.
No przecież ty jedziesz jeden na godzinę mi tu. No, co jest?
<laughs> A sąsiada coś nie działa.
No.
To przedtem działało! O! Dawaj, jedź z nim. Sypie?
Sypie.
Nie, pska mnie nie lubi już.
Nieodpowiedni człowiek na nieodpowiednim stanowisku.
Sypie. Ile on zapierdala tą sieczkarnią?
No, dy, no dychę!
No kurwa też jadę dychę do chuja.
No ale, ta, ale ile ty masz do niego straty już? No. Dawaj, jedź ty, Arek, bliżej, dawaj. No. To ja ponagrywam tak, nie? Ja, ja nie biorę udziału w dzisiejszym odcinku.
Sieczkarnia coś się nie lubi.
Jo.
Albo
Ile ty już masz?
siedemdziesiąt trzy procent.
Tamten ma, nie wiem, idę, idę sprawdzić, czy...
osiemdziesiąt.
Idę sprawdzić, czy ja w ogóle na Zetora będę miał sypać.
dziewięćdziesiąt.
Bo tu się okazuje, że ja na Zetor bez problemu nasypię.
To.
O Boże, ja nie patrzę jak tam.
Nie, nie patrz na razie, nie.
Jak widziałem orła cię normalnie. Ty na biogazownię jakby co, nie?
No już.
Bo o, działa! A ile tu już jest? O Boże, to jest sześćset kilo tylko.
Coś te przyczepy cię sąsiad nie chciałem działać na samym początku.
Mówię, nieodpowiedni człowiek na nieodpowiednim stanowisku.
No.
No.
Dobra, dobra, ty się nie odzywaj.
O kurwa.
Dojdziesz do końca? Co on tak wolno jedzie z tobą? Ty kurz, jedziecie jak nie wiem co. Ile ty już masz, Arek?
pięćdziesiąt procent.
Dojdziesz do końca. Dojedziesz, nie masz wyjścia. Jak nie dojedziesz, to trudno, koniec kukurydzy. Reszta na ziarko idzie. <laughs> Ile będę mieć? piętnaście... dwadzieścia cztery tony, styknie mi. Dojedziesz do końca?
No dojadę, dojadę. <laughs>
Do... Ty, czekaj. Poprzeczniak tu zrobię z tobą normalnie, sprawdzimy, czy sieczkarnia zadziała. Pani już dziękujemy. Uważaj, przepływ mnie, dobry człowieku.
I, i znowu nie będzie działać. <laughs>
Działa! Działa! Ile masz?
dziewięćdziesiąt trzy.
Dobra, jedź. Podjedź mi Zetora, jakbyś umiał. No.
O matko, ten Zetor.
Daj, znajdujemy Zetora tak, teraz, albo nie, włączę pracownik ten. No i fajnie chciałem nagrać, jak jadę w sieczkarni, a gówno się nagra.
No, dobrze, że w następnym sezonie, nie no, o to ja nie wiem, czy mówiłem, ale na swoim odcinku nie mówiłem, tylko się wkurzałem na początku. Sieczkarnia sąsiad od, od Arka nową kupili.
Przyczepa też.
Dobra, jo, przyczepa też, daj mi zatorka, ja nim pojadę już, dziękuję ci, dobry człowieku. Jedź, jedź. No jedź, jedź, no kuźwa jedź, ty imbecylu, ty, ty debilu jeden. No także nową sieczkarnię kupili, forśnitka jeszcze jest, sąsiadem kupujemy na spółę, nie no żartuję. Nie stać nas. O, sypie. Tylko ja muszę zmniejszyć, nie no już nie sypię, ja pi- No będziesz sypać na mnie?
<laughs>
No. O, dobra, sypie, sypie. Jedziemy. Ja muszę na tempomacie jechać, póki sypie na mnie.
Sąsiad. Moja siuntka już ma, moja siuntka już ma siedemnaście i pół motogodziny.
Nie przy... Ty sypie, ale po chińsku tak sypie, że ja pierdzielę.
Gdzie jest ten zjazd?
Dobra, nie patrzymy, ja też... Co? Trochę więcej wezmę na siebie, ale zepsute jest. O, pięćdziesiąt procent mam. Co co będziesz robił w kolejnym odcinku u siebie?
Nie wiem.
Miał być inny odcinek, ale że długa taka przerwa, więc mówię, nagram kukurydzę. W następnym sezonie będzie lepsza kukurydza z fa fajne ścieżki będziemy mieli. O, działa już. Fajne ścieżki, Boże, ładniejsze tekstury będziemy mieć, ale nie, o Jezus Maria.
No.
Ale nam się chciało teraz bawić i więc jedziemy tak jak jest. Zetorek piękny daje radę.
Siątka oporem gna.
Dobra, sypnie. Czekaj, sąsiad, gdzie ty jesteś?
Pod gór.
Ja jadę od kukurydzy, jadę od strony kukurydzy, ty jedź od strony miedzy. Czekaj, bo za blisko jadę, jeszcze urwę coś. Ty, ale fajnie sypało.
Od, znaczy nic nie mówię od strony kukurydzy, bo za bardzo ci nic ta kukurydza nie zrobi. Gorzej jak właśnie ej, kolba ci rypnie w, szy-, w szybę.
Jo. To w sumie potem by można było poprzednio zrobić, bo to jest kijowo do nawracania będzie. Dobra, jedziemy. Także no, niedługo koniec sezonu. Jeszcze myślę każdy po jednym odcinku.
Ja...
Max po dwa. No u mnie będą żniwa soi, u ciebie nie wiem. Ty mówisz, że chcesz tą zimę, to bo miej tą zimę.
Jak?
Albo też jeszcze dogadamy co jak.
Ja chciałem szybciej przecież, ja chciałem coś żniw, bo ja jeszcze nie nagrywałem żniw chyba.
To ty gadasz, przecież miałeś żniwa dopiero na swoim odcinku poprzednim.
No ja. A ja, bo dobra, bo ty chciałeś, dobra, bo to mi się powaliło to, że, że ty chciałeś właśnie soi.
Jak? Ja ten. No to będę miał w kolejnym.
Tylko ja wiesz, to ja, wiesz, wiesz, teraz ja szybciej będę miał odcinek od ciebie, więc ja muszę coś przed koszeniem soi zrobić.
Znaczy... No, to spokojnie. Kurwa, te hasze takie wielkie. O Boże, nie widziałem! Ja pie... Już po John Deere, ledwo nówka. Ja pizgam, nie?
Żyjesz w ogóle tam? Ja mam sprawdzić, czy on żyje, jeszcze będę współwinny.
A ja...
Żyję, żyję.
Jak się śmieje! Ile masz już sąsiad?
Ja mam sto procent.
Już?
Już.
Okej, Arek już tam może był, gdyby nie, gdyby nie stwierdził, że polubi ten. Eee, drzewka.
Ktoś się odjebał.
Także ta kukurydza tu będzie tylko na jakiś czas. Jak byście ją wysypali tu?
Po prostu. To duży silos, ty, ci, ty tego całego silosu tym polem nie zapełnisz, <laughs> sąsiad.
Jak to nie?
Ty byś musiał mieć z pół mapy zasiano, żeby to zapełnić.
Oj, nie wiem, czy bym to zrobił to. Także na trzy zestawy odwozimy. Kogoś sąsiedzi now, nowe sieczkarnie mają już. Co by też ciekawe powiedzieć?
Ej, sąsiad, jak ktoś tu uważaj, bo jadę tą drogą.
Nie wiem, na weekend, na sobotę. Ja też nie jadę, spokojnie, ja nie jestem jak tamten, że Arek pijany. No mówię, albo mam pijanego sieczkarnistę, albo pijanego do odbioru.
A od, od strony torów tu jadę.
Znaczy widzę, spokojnie. Ja mówię sąsiad, najpierw, najpierw niech wykoszą, a potem flachę dostaną, a nie przed już im dajemy flachę za to, że nas wzięli.
Jadę.
To się potem źle kończy dla nas.
Znaczy, nie wiem jak ten, ale właśnie z tamtym sąsiad ma słabą głowę, no bo ja z tamtym na pół Filip.
No, to nie wiem. Ja ostatnio miałem bardzo mocną głowę. Pozdrawiam Dawida z osiemnastki. Kurwa mać. Czemu chcesz kanał jedziesz pięćdziesiąt na godzinę?
<laughs>
Chłopaki wam... Czemu nas... Czemu John Deere stoi, a sieczkarnia jedzie?
Nie wiem.
Co tam się dzieje?
Spotka, bo się kolega pogubił.
No. Chlałem do piątej nad ranem. Od piątej do szóstej w basenie, siódmej w kościele byłem. Bez spania.
Chlejus.
Takie życie. Taki chlejus, opijałem potem te dwie rzeczy. Ile już masz? O Boże, co on tu zrobił?
Nie, nie wnikaj, to się wytnie.
Co za debil. Dobra, jedź, jedź. Do, jedź z nim normalnie, przynajmniej się zrobię zdjęcie. Mogę zrobić, czy ten, czy nie zrobię?
Zrobisz, nie bój się.
No, Espanek będzie miał robotę znowu, on to lubi.
No, ja go też chyba zatrudnić, chociaż, chociaż zrobię tą jedną miniaturkę, wiesz?
Dobra, zatorek, ten John już zrobiony. Ile już masz?
sześćdziesiąt pięć.
Mówię. Ja chciałem to na ziarko kosić, ale mówię, pierdzielę to. Słyszę, bo ty nie masz przystawki, nie? Czy masz?
Nie, do kukurydzy nie mam niestety.
No, to dobrze, nie, że nie robiłem.
Szukałem, ale nie znalazłem.
Ta orła cień? Szukałem, no, no, no.
Na przykład gdzie ty już jesteś?
dziewięćdziesiąt pięć procent.
Jestem przy, mo jestem przy moim polu.
Spokojnie. Ła, ty załapała mnie rura za pierwszym. Jedź, bo ona mnie zanim, zanim ja zacznę sypać na nią, to wiesz, to trochę sąsiad minie. Dobra, jedziemy. Dobra, na G P S-ie muszę, bo ona tak dziwnie sypie na nią. O Boże, pół... Ja pizgam. Rurę urwało w dziesięciu już miejscach.
<laughs>
Jezus Maria, co wy tam robicie? Sąsiad... Sąsiad, ty też jesteś leciutko wstawiony, widzę.
A tam gadasz.
Ty do mnie mówisz, a widzę, że sąsiada to nie masz w lepszej sytuacji.
Jo. A zrobiłem screena z y, tym dziwnym napisem. Dobra, sąsiad, ty może podjeżdż, podjeżdżał tu, czy ty nie bierzesz udziału w kukurydzy dzisiaj?
No to coś ta siuntka nie chce iść, no.
Dobrze, kurna, pozdrawiam, kto to napisał do mnie. Co oni znowu chcą? O Boże, jeszcze ktoś do mnie dzwonił? A nie, to było od siódmej. To trochę dawno temu jednak.
Ja, ja mam gaz w podłodze, no.
No, a ja w dupce.
I co sąsiad?
Nie masz co...
Jak tam koguty w Zetorze?
Jak tam kuźwa hamulce u ciebie i paliwo.
Tam gadasz, pół zbiornika ponad mam.
Ta, na razie, zobaczymy na długo. Na przykład, nie chwal dnia przed zachodem, nie chwal dnia przed...
Hamulce jeszcze są w miarę dobrze. <laughs>
Dobre? To się cieszę.
W miarę jo. No ale...
Ty, ale fajnie sypie na, to, na tą przyczepę do, ogólnie. Fajne kubki są, znaczy fajna kupa jest na tą przyczepę.
E, coś ten twój kombajnista się gubi.
Co on odpierdziela?
Zaczął cofać.
O Boże, psychopatko jedna!
Patrz. No bo ja siedziałem.
Nie mogę wejść do niego. Ja pier...
Bo on zaczął cofać, więc poszłem go zwolnić. Pierdalaj na bok.
Nie jeździsz, koniec kukurydzy, to na ziarko idzie.
<laughs> Co ci nie pali?
Ile tam się stąd? Na przykład dobrze, mam nadzieję, że w następnym sezonie jak zasiejemy kukurydzę na, na kiszonkę, to już będziemy jeździć z większymi ciągnikami.
No. Ja też.
Bo ja już mam nadzieję, że już inną przyczepą będę jeździć, nie?
No, by się przydało.
No jak, na, jak naprawię rozrzutnik, to rozrzutnik za torem pojedzie, ale tamten nowy już musi jechać z jakimś czymś innym.
Nie no.
O, to siejemy, to siejemy za rok więcej kawałków i pojedziemy w trzech, czterech i nie będziemy musieli wynajmować zestawu od sąsiadów, ten, od nich, tylko kombajn, tylko, bo, no, sieczkarnię.
I kierowcę. <laughs>
To jo, bobowce. O Boże, ten tu już jest! Ja się jadę tak fajnie. Jezus Maria, piszą do mnie, nie mogę sprawdzić teraz.
No sąsiad, ty poprasowałeś, jo, już zebrałeś.
No. Nie wiem, czy sąsiad...
Tyle razy pszenicę
Ile są, ile... Ile sąsiad będziesz płacił im? Znaczy kierowcy naszemu Bożemu?
Nie wiem, coś uzgodnię się. Miałem równo hektar.
No to. O, widzę, że Majorkowi też kurwa bot, bot za ten. A nie, to nie Majory. Co? A przejdziemy? Ma siedemnaście minut odcinka. O. Tyle siatkówka musi lecieć, bo Polska gra.
No, mój odcinek wyszedł trzydziestominutowy.
O Boże, u mnie będzie krótszy.
To ja, ale mój było dalej do jeżdżenia, to wiesz.
No! I kijowe pole miałeś, bo tam było... Tam trzeba było do połowy dojechać, a tu jako tako plus minus dojedziemy do końca.
Trochę więcej niż połowa musiałeś dojechać i wtedy dopiero było.
No, ale te kijowe było z tamtym.
No.
Dobra, chłopaki to będą przetrzymywać, ja biorę od nich e, ten później. Bo ja na razie nie mam gdzie tego sypać. Jezus Maria. O Boże, sypie. O Boże, sześćdziesiątka już jest za mną.
Wyhamowałem, sąsiad.
Przecież jest dobre jednak sąsiad. Tu już jest łe. Najwyżej pierdzie dostanę, że źle im to sypie, ale dobra, nie interesuje mnie to.
Sąsiad, ja stoję.
No to dobrze. Znaczy źle. No papuszki też dzisiaj w dobrej formie.
Ja.
Dawno ich nie słyszałem.
No.
Dawno w ogóle nie gadałem z sąsiadami.
No. Jak się imprezowało, kurwa, cały tydzień, no to co?
No co? W sobotę zacząłem, skończyłem we wtorek.
A na, a na mnie, a na mnie gada, że, że pijany jeżdża.
A wczoraj mi się nie chciało. No, sąsiad ten słonecznik tu kupuje, zaraz go idę kosić. Aha, widzę, że sąsiad taki był napruty wczoraj, że zaczął kultywatorować i że nie skończył. Coś ty tu... Eskifla... Co robi sieczkarnia?
No właśnie,
To znaczy, wła-, znaczy,
Ja pier... Jezus Maria.
sąsiad, znaczy Władek się zapowietrzył, no.
O, co ona do... Co ona Red Bulla wypiła ta sieczkarnia?
<laughs> żebyś wiedział.
Co ty zrobiłeś?
Nie co ja zrobiłem, tylko raczej co mój pracownik zrobił.
Puść! A, chyba, chcesz że za, mam nadzieję, że za rok już nie przyjedzie do nas.
Za rok to ja sam będę kosił, w dupie go mam.
Jo. Ile ty już masz? O, bo ja... A nie, dobrze przyjechał. To ty, tu jeszcze jeden przejazd został. Nie no, dwa.
Ty, ty też jednak dobry sieczkarnistą, to ty nie jesteś akurat. No e, no co ty mi zaś...
Spokojnie.
Kuźwa, wszyscy na polu, a ten nie wie, co tu robi, nie? Dobra, ruszaj nim. Jezus Maria, dawaj go, nie? Dawaj, ja ci pokażę, jak się tym... Już jeden, że włączę pracownika, to tak krzywo. Ty już jesteś pełny tym John Deere'em?
Jo. <laughs> A sobie przejadę kawałek.
Przejadę, jak gdzie ja przejadę? Kuźwa, potrącą mnie jeszcze, Jezus Maria. Pociąg jechał, no jeszcze, jeszcze jego brakowało. O Boże, co oni wszyscy chcą ode mnie dzisiaj? Dobra, jedziemy. Jedź, Andrzejku. No, nie będzie dwadzieścia trzy minuty, pięć max.
Krzaczory tu mają jak.
Dobra, sąsiad podjeżdża, masz na dziewięćdziesiąt pięć procent. A ty jedziesz za mną faktycznie.
A to sąsiad Arek jedzie.
Aha.
Ja w John Deere.
Pozwolenie było?
Zarąbał mi go. Zarąbał mi John Deere'a. Siąd ma do roboty, to się wycwanił, wziął lepszego.
Ja to tu zasieję na wiosnę. Aha. Bo ten, bo, co, pewnie go też w nim rozwalił, ale będzie potem na ciebie, nie?
Nie, akurat tu nie będę nic, że, że świątka rozwalona.
Jeszcze. Gdzie tobie sąsiad sypło? Boże.
sto trzydzieści.
No to mi mniej znowu, kurwa mać. Łatwo? Ja mam jedenaście, tam już jest stuwa, nie no, trochę mniej mi. Ewidentnie ten nawóz się jeszcze nie przyjął, za, za, wcześnie, za wcześnie kosiliśmy. No sąsiad, jakbyśmy ty, jakby mnie te robił na kurna sieczkarniki, to może byśmy już byli bardzo do przodu z odcinkami, to może żeby te nowe ciągniki były.
No. Chcesz z powrotem tego John Deere'a?
Ale... Ja nie, dzięki.
<laughs>
Aha! Jezus Maria.
Nie twój John Deere, się ciebie nie pytałem.
No nie no, ale na przykład się zastanawiał, ostatnio, poprzednio u ciebie na odcinku się pyta, że to mój na przykład, nie? Także ja nie wnikam.
A nie, czekaj, ja już, to może być tyle samo, plus minus. Nie, ja to kiedyś od nich wezmę, bo ja mam kukurydzę sto dziesięć ton u siebie jeszcze.
W koniec jeszcze przyczepa zniknie stamtąd jedna.
No to tu już, nie, dobra, i będę miał, będziemy mieli tyle samo. Stój! Dobra, ja sypię w kij, ja tak, tak gównianie sypię. Ale dobra, nie moje, tu jest tylko na biogazownię, chłopaki to biorą, będą potem. Jeszcze będziesz pełno, Oskar?
No ja już jadę z powrotem.
Aha, a ty Arek się ładujesz? Arek, czy ty się ładujesz?
Ja Arek się ładuje John Deere'em, bo ja siątką wracam.
Mówię tego.
Nie.
Yy, raczej zbiorę to naraz. Mam nadzieję.
Dobra, ja podę się sieczkarnią na zakończenie. Jezus, urwał mnie, urwał wszystko. Pogiął wszystko w sieczkarni.
Dobra, to jest moja sieczkarnia, to tam cichaj.
Dobra, no ale jedź!
Właścicielem gadasz sieczkarni, więc nie marudź.
To nie też twój... No.
Bo ci zaraz stawkę za hektar podniosę i tyle będzie.
Ty, ale nie sypie! Ty mi marnujesz kiszonkę, nie? Sypie?
Sypie, jedź!
Ja nie jadę jakby co.
A.
Pracownik, jak ja jadę, to nie sypię w ogóle.
Bo nie masz ręki do tego.
Wypierdalaj sieczkarnię, jak, jak nie chce sypać.
Mhm. Ile już masz?
trzydzieści procent.
No to dojedziesz.
<laughs> Arek, ja Maciek powie to, co teraz zrobię.
Chociaż, czy ja wiem? Ty tu przyjedziesz jeszcze, bo on będzie jeszcze ciebie musiał załadować. No, przyjeżdżaj tu.
Czekaj, wysypuję się.
Ile? Ile masz?
trzydzieści dziewięć. Kur...
Dobra, wchodź do sieczka... wchodź do sieczkarni. Wiedziałem, że to będzie problem. Ten, przejedź, zobaczymy, czy ty będziesz nam sypać. Ty nie walczaj pracownika, tylko jedź. Dobra, walczaj pracownika. Masz. Jedź sobie, to nie mój traktor, ja się nim boję jeździć.
O.
Nie psuję te... O, ja pi... Ty dobry jest. Sypie? Jo, sypie. O Boże, ale zwolnij, bo nie sypie. Sypie?
Sypie. Ty się tam nie bój.
Władek się zagotował i zagrzał. <laughs> To ja mu nie skończyłem kultywacji.
Ta, na pewno.
No że zobacz, Władek stoi przy chałupie.
Dobra, potem popatrzę, ja robotę mam. Aha, nie odjechali, muszę to ich, ja muszę ich gonić teraz.
Jak ci idzie? Ty dojedziesz? Jo, dojedziesz?
Raczej dojadę. Znaczy na pewno.
No ile masz?
sześćdziesiąt.
No to dojedziesz. Jeszcze to weźmie. Sąsiad przy... A nie, sąsiad na farmę już pewnie jedzie. Ja pierdzielę, sąsiad, ty normalny, to ty nie jesteś jednak.
Pociąg nie jechał.
Jak każdy dzisiaj na tym odcinku.
Nie. Eee! To było niemiłe.
Ale...
O Boże, co... Co to było?
<laughs> Właśnie, co to było?
To on Windowsa chyba wyrzucił. Czekaj, tu podjedź. O Jezus, tam! To pozbieramy do końca, co to ma być. Chłopie, pług mi tego nie przeora. Dzięki.
Widocznie masz lichy pług.
No, dzięki. No ale w- zaraz będzie nowy. Nie no, żartuję, niestety.
<laughs>
Ty się tam nie odzywaj, bo tyś musiał wymienić już.
Ale mam pług.
Ja też mam. Jest, jestem na Begazonie, jak ty ile sypnie. Ale John Deere fajnie z tą przyczepą wygląda, ci powiem.
Ja.
Ale tu sąsiad będziemy orać.
Na trzy.
No. No nie, na wiosnę będę orał, też mi się nie chce. To ty wolniej nie umiesz? Urwie zaraz to z tym John Deere. No to jeszcze coś koś...
Przystosowane do takiej jazdy.
Jeszcze coś będzie, jeszcze coś potem będziecie kosić? U kogoś?
Już raczej nie.
Dzisiaj już wolne? Ja, bo kurwa jeszcze po jednym piwie jebniesz i ty tyle będzie dwa. Ile tu... Boże, ty jesteś nienormalny sąsiad, naprawdę. Specjalnej troski jesteś.
Czemu?
Chłopaki cię zabiją, jak będą to musieliby zbierać.
Ich problem. Twoja pryzma.
Ile tobie sypło?
Za trzydzieści.
No to będę miał więcej.
No i chuj. <laughs>
Jezus ma... Ja... Syp to już. Boże święty. Łe! sto trzydzieści siedem ton. Także sto trzydzieści siedem. Boże, ton mi sypło. W tym odcinku był z nami Arek.
Byłem.
I był sąsiad, który lekko pijany już jest.
No byłem.
No, no, także widzimy się z życzeniem miłego piątku. Widzimy się w kolejnym odcinku sąsiada, także do następnego, trzymajcie się, elo!
Elo.